Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w odcinku poświęconym użyteczności obrazu. Co to takiego jest obraz użyteczny z miejskiego monitoringu? Kiedy tak naprawdę, jak możemy sprawdzić, czy obraz jest użyteczny? Otóż test na to jest bardzo prosty. Zdarza się w naszym mieście coś niepożądanego. Przychodzi do nas policja i policja prosi nas o zapis monitoringu. I tutaj mamy, pierwszym testem będzie w ogóle, czy mamy dane zdarzenie na zapisie. W miastach bardzo często stosujemy kamery obrotowe. One mają mnóstwo zalet, ale mają też jedną dość dużą wadę. Otóż w danym momencie obserwują tylko wycinek całej sceny. I niestety czasami zdarza się, że zdarzenie nie zostaje uchwycone na monitoringu, ponieważ kamera akurat patrzyła w inną stronę. Więc to jest ten pierwszy test, ale załóżmy, że mamy zdarzenie na zapisie. Ten drugi, ważniejszy test użyteczności to jest informacja zwrotna od policji, czy udało im się w tym materiale znaleźć coś, co im się przydało w śledztwie, czy potem procesowo. Czy były tam jakieś szczegóły, informacje jednoznacznie wskazujące na to, na przykład kto popełnił dane wykroczenie. No dobrze, to w takim razie wiemy, jak się dowiedzieć o tym, czy nasz obraz jest użyteczny, ale tego się dowiemy po fakcie. Mieliśmy zająć się przygotowaniem wyboru odpowiedniego systemu, no więc na co zwrócić uwagę, żeby dać sobie maksymalnie dużo szansy na to, że w momencie, kiedy już zainstalujemy system, to że będzie on dawał maksymalnie użyteczny obraz. To jest kilka czynników, które wpływają na użyteczność obrazu. Niemal w równym stopniu są one ważne. Czynniki, o których chciałbym dzisiaj opowiedzieć, to jest dostępność, rozdzielczość, światłoczułość oraz zakres dynamiczny. Co rozumiem pod pojęciem dostępności? Dostępność przede wszystkim to jest jakość wykonania projektu kamery, co bezpośrednio przekłada się na jej niezawodność. Chodzi o to, że kamera w monitoringu miejskim musi pracować non-stop. Ona musi dawać dobry obraz przez 365 dni w roku, 24 godziny na dobę, niezależnie od warunków. Więc kamera miejska musi znieść dużo. Jest wiele czynników niekorzystnych działających na miejskie kamery, zaczynając od warunków pogodowych, poprzez wszechobecne wibracje, czy kończąc wręcz na aktach wandalizmu.
Kamera miejska musi znieść to wszystko, więc dlatego warto wybrać, kierować się w wyborze jakością kamery oraz tym, w jaki sposób kamera przed wypuszczeniem na rynek jest testowana. Własne testy warto robić, natomiast pewnych testów z takich zniszczeniowych raczej producenci nam nie pozwolą wykonać. Natomiast warto zapytać, jakie testy wykonywane są przez producenta i oprócz tego, że są pewne normy, w jaki sposób do tych testów producent podchodzi. Ważne jest, aby spytać, czy testy te wykonywane są łącznie, ponieważ często na przykład testy robione są tak, że odporność na wandalizm jest sprawdzana na jednym egzemplarzu kamery, a wodoodporność na drugim. To oznacza, że tak naprawdę wszystko to, co może, jakieś drobne nieszczelności, które mogą się pojawić po akcie wandalizmu, nie będą już przetestowane. Natomiast w warunkach miejskich kamera musi znieść wszystko i to wszystko naraz. Może się zdarzyć, że będą złe warunki pogodowe, że przy okazji kamera będzie uderzona, będzie podlegać przez dłuższy czas jakimś silnym wibracjom i musi ta kamera znieść to wszystko, inaczej się wyłączy, inaczej się zepsuje. I tutaj właśnie dochodzimy do momentu tego, że wtedy będzie niedostępna. Ona musi być dostępna cały czas. Jedna jest jeszcze ważna rzecz a propos testu, a propos warunków pogodowych. Bardzo często producenci podają, w jakiej temperaturze kamera może pracować. Znaczy zawsze podają, natomiast bardzo często podają te niskie temperatury dla pracy kamery. To jest zasadnicza różnica, jeśli chodzi o pracę i uruchomienie kamery. Otóż kamera, która pracuje w niskich temperaturach, bardzo często, jeżeli ma taką potrzebę, jeżeli tego wymaga mechanika, użyte materiały, kamera ma wewnątrz wbudowaną grzałkę i ona bez problemu sobie poradzi w niskich temperaturach w momencie, kiedy pracuje. Natomiast w warunkach miejskich może się okazać, że będziemy mieli spadek zasilania do kamery. Z jakiegoś powodu popsuje nam się switch chociażby zasilający i może się okazać, że kamera przez dłuższy czas będzie bez zasilania, co w warunkach zimowych może oznaczać, że kamera będzie zmrożona do na przykład minus 20 stopni. I ważne jest, żeby spytać, czy producent robi testy takie, czy gwarantuje, że w danej temperaturze kamera potrafi wystartować. Czy na przykład nie będzie tak, że w momencie, kiedy uruchomimy kamerę, dostaniemy z powrotem zasilanie, uruchomimy kamerę przy minus 20 stopniach, czy przy minus 30, to czy kamera się nie zniszczy, bo na przykład okaże się, że było wewnątrz zamarznięta i przy próbie uruchomienia części mechaniczne uległy uszkodzeniu. To jest ważne, ponieważ sama praca w niskich temperaturach to jest tylko połowa sukcesu. Ważne, żeby dało się tę kamerę w niskiej temperaturze uruchomić.
Zobaczmy może kilka przykładów, w jaki sposób testowane są kamery monitoringu miejskiej i co tak naprawdę powinny znieść, po jakich testach powinny dalej być sprawne i dawać nam użyteczny obraz. Zapraszam. Drugim czynnikiem, który znacząco wpływa na użyteczność obrazu, jest rozdzielczość kamery, rozdzielczość matrycy światłoczułej użytej w kamerze. Rozdzielczość jest powszechnie znana. Zawsze praktycznie pojawiają się pytania przy wyborze kamery o jej rozdzielczość. Jest takie powszechne przekonanie, że zwiększenie rozdzielczości zapewnia nam zwiększenie szczegółowości obrazu. To czasami jest prawda, ale nie zawsze. Jedyny efekt, który jest gwarantowany ze wzrostem rozdzielczości, to większy strumień wideo, czyli potrzebujemy więcej dysków na nasz zapis. To jest jedyna gwarantowany efekt. Natomiast na nim nam akurat nie zależy. Zależy nam na większej szczegółowości obrazu. No więc co wpływa na większą szczegółowość obrazu oprócz rozdzielczości? Przede wszystkim jakość obiektywu, jakość optyki użytej w kamerze. Jeżeli optyka nie będzie w stanie zagwarantować odpowiednio szczegółowego obrazu, to zwiększenie rozdzielczości matrycy nie da nam żadnych dodatkowych szczegółów. Po prostu pojedyncze punkty odwzorowane przez obiektyw będą zajmować, zamiast jednego, będą zajmować kilka piksli, ale dalej szczegółowości nie będzie dodatkowej. Co w takim razie zrobić, żeby zagwarantować sobie, że ta kamera, którą zdecydowaliśmy się kupić, da nam maksymalnie szczegółowy obraz i że warto wydać więcej pieniędzy na dyski, ponieważ strumień z tej kamery będzie większy, ale warto to zrobić, ponieważ będziemy widzieć więcej szczegółów. No więc na to jest jedna bardzo prosta metoda, chyba nie ma lepszej. Testowanie we własnym mieście, we własnych warunkach. Po prostu przed wyborem kamery trzeba poprosić o próbki, o wersję demo, zawiesić je w swoim mieście, zawiesić je najlepiej w tym miejscu, gdzie planujemy je zamontować i zwyczajnie porównać, czy kamera A daje bardziej szczegółowy obraz od kamery B i może się wtedy okazać, tak się niestety okazuje dość często, że dobrej jakości kamera z dobrą optyką, kamera Full HD jest w stanie dać bardziej szczegółowy obraz niż niejedna kamera chociażby 5-megapikslowa. Trzecią cechą kamery, która w bardzo znacznym stopniu wpływa na użyteczność obrazu, jest jej światłoczułość. Światłoczułość rozumiana jako minimalna ilość światła, przy którym kamera jest w stanie zapewnić nam kolorowy obraz. Dlaczego mówię o kolorowym obrazie? Ponieważ przecież kamery mogą pracować w podczerwieni. Natomiast mówię o kolorowym obrazie, ponieważ chociażby dla policji obraz kolorowy niesie nieporównywalnie więcej danych niż obraz pochodzący z podświetlacza podczerwieni, obraz czarno-biały. Tak naprawdę powinniśmy w mieście walczyć o to, żeby nasze kamery jak najdłużej w ciągu doby pokazywały obraz kolorowy. Można oczywiście w totalnej ciemności można użyć oświetlacza podczerwieni, będziemy widzieć, co się dzieje, natomiast użytecznych szczegółów będzie dużo, dużo mniej niż w przypadku obrazu kolorowego. Jeszcze jedna uwaga a propos obrazu kolorowego, ponieważ suche dane na karcie katalogowej mogą nas mocno zmylić. Tu podobnie jak w przypadku rozdzielczości koniecznością są testy. Musimy sami się przekonać o tym, czy dana kamera faktycznie daje nam dobry kolorowy obraz w słabym oświetleniu, tak jak obiecuje jej karta katalogowa. Ponieważ same kolory w obrazie to nie jest jeszcze sukces. Sukces jest wtedy, gdy ten obraz w słabym oświetleniu jest nie tylko kolorowy, ale również jest ostry, z niewielką ilością szumu w obrazie, a poruszające się obiekty nie są rozmyte. Dopiero wtedy jesteśmy w stanie otrzymać użyteczne informacje z takiego obrazu. Zobaczmy jako ciekawostkę porównanie, jak w słabym oświetleniu radzi sobie nowoczesna kamera monitoringu w porównaniu chociażby do kamery topowego smartfona. To da Państwu wyobrażenie, o ile te kamery są bardziej zaawansowane i są lepsze.
Najpierw pokażę Państwu przykładowy obraz z ogródka w scenerii nocnej, nagrany topowym smartfonem. Jest to zatrzymana klatka z wideo. Wiadomo, że smartfon, gdyby robił zdjęcie, poradziłby sobie lepiej, bo miałby więcej czasu na zbieranie światła ze sceny. Natomiast wideo wygląda w ten sposób.
Widzimy, że właściwie nic nie widzimy. Są drobne punkty światła, które są w obrazie, ale tak naprawdę nie ma dość światła, żeby smartfon był w stanie zapewnić jakikolwiek sensowny obraz. A teraz zobaczmy, jak w tej samej scenerii, w tym samym momencie, przy tym samym oświetleniu radzi sobie zaawansowana kamera miejskiego monitoringu. Widzimy, że po pierwsze mamy obraz kolorowy, bardzo szczegółowy. To, co jest najważniejsze, to to, że właściwie w scenie nie występują punkty, gdzie cień przesłania nam obraz. To znaczy nawet jak zobaczymy nawet gdzieś pod drzewem, pod krzakiem, gdyby cokolwiek tam leżało, gdyby ktokolwiek tam na przykład kucał i się chował, to bylibyśmy w stanie go zobaczyć. To jest przykład użytecznego obrazu, gdy właściwie w całej scenie widzimy wszystko, co się dzieje i cokolwiek by się wydarzyło, cokolwiek by się zmieniło, bylibyśmy w stanie to wychwycić.
Kolejną cechą, która w bardzo dużym stopniu wpływa na użyteczność obrazu kamery monitoringu miejskiego, jest zakres dynamiczny obrazu. Co to takiego jest? Mówiąc bardzo ogólnie, jest to maksymalna różnica pomiędzy jasnością obiektów, które kamera jest w stanie nam pokazać. To jeszcze nie jest jasne, tak zdaję sobie z tego sprawę. Może użyję przykładu. Wyobraźmy sobie scenę bardzo nierównomiernie oświetloną, czyli w mieście chociażby fasada budynku jest bardzo mocno nasłoneczniona, a w tym budynku jest brama, która jest schowana w cieniu. I kamera monitoringu miejskiego musi sobie z takimi warunkami poradzić, bo to są warunki dość typowe dla miasta. Czyli nie może być takiej sytuacji, że to, co się dzieje w bramie, zginie nam w czarnej plamie, albo z kolei, jeżeli będziemy w stanie zobaczyć, co się dzieje w bramie, to cała fasada budynku będzie przepalona, będzie jedną wielką białą plamą, więc tylko cokolwiek się zdarzy chociażby na balkonie czy w oknie tego budynku, to tego nie będziemy widzieć. Obie te sytuacje są niedopuszczalne. Kamera monitoringu miejskiego musi sobie z taką sceną poradzić. Musi być dobrze widoczna i oświetlona fasada budynku, i te cienie, i scena w bramie. Kamera musi sobie z tym poradzić. Jak to sprawdzić? Znowu wracamy do testów. Spróbujmy sobie taką scenę w mieście znaleźć, która jest mocno nierównomiernie oświetlona i zwyczajnie sprawdzić, jak sobie radzą z tym kamery. Proszę mi uwierzyć, jest duża różnica w dostępnych na rynku kamerach, jeśli chodzi o radzenie sobie z takimi sytuacjami.
Sama różnica w oświetleniu to nie jest jedyny moment, w którym szeroki zakres dynamiczny nam pomaga. Bardzo często też jest przydatny wtedy, kiedy mamy bardzo jasne tło, a to, co nas interesuje, dzieje się właśnie na tym bardzo jasnym tle. Musimy również widzieć wszystkie szczegóły, to nie może być tak, że wszystko, co będziemy widzieć w kamerze, to będą czarne zarysy, bo będziemy mieli bardzo jasne tło. W ciągu dnia pewnie w niejednej kamerze miejskiej zdarzy się taki moment, że światło słoneczne będzie świeciło prosto w obiektyw. Ona wówczas musi też dawać użyteczny obraz. Nie może być tak, że kamera przez godzinę w ciągu dnia będzie praktycznie nieużyteczna, bo będzie w nią świeciło słońce. To samo w nocy. Jeżeli w obszarze widzenia kamery jest latarnia, może się okazać, że jeżeli kamera sobie z tym nie poradzi, to połowa obrazu będzie przesłonięta poświatą z tej latarni. To jest niedopuszczalne, kamera musi sobie dać radę tak, aby to, co się dzieje za latarnią, było dobrze widoczne, ponieważ w innym przypadku ten obraz nie będzie zwyczajnie użyteczny. Mam kilka przykładów dla Państwa, jak najpierw porównanie obrazu z tej samej kamery przy włączonym trybie szerokiego zakresu dynamicznego i wyłączonym. Zobaczcie Państwo, o ile więcej szczegółów jesteśmy w stanie zobaczyć. A jak również dwa przykłady kamery faktycznie działającej w mieście. Jak potrafi sobie dobra kamera poradzić ze światłem słonecznym padającym prosto w obiektyw, czy z latarnią świecącą w nocy. Zapraszam.
Teraz przykład zastosowania dość typowego w mieście. Wyobraźmy sobie parking miejski i kamerę skierowaną prosto na wjazd. W momencie, kiedy na zewnątrz jest bardzo jasno, jest słoneczny dzień, wówczas jeżeli chcemy zobaczyć sam moment wjazdu, to musimy ustawić kamerę w ten sposób, żeby nie prześwietlała scenerii na zewnątrz, ale wówczas tak naprawdę wszystko to, co jest w cieniu, czyli wewnątrz garażu, pozostaje dla nas niewidoczne. Jeżeli tę kamerę ustawimy w sposób taki, aby widzieć, co się dzieje w garażu, to niestety często mamy kompletnie przepalony obraz wjazdu do garażu, więc jakikolwiek samochód, który by wjeżdżał, nie ma właściwie szansy na to, żeby go rozpoznać, odczytać tablicę, czy w ogóle cokolwiek powiedzieć na temat tego samochodu, bo on zginie nam w białej plamie. Nowoczesna kamera miejskiego monitoringu jest w stanie takie dwa obrazy połączyć na żywo, w pełnej poklatkowości i dać nam bardzo użyteczny obraz. Będziemy zarówno widzieć, co się dzieje na wjeździe, jak i to, co się dzieje wewnątrz garażu.
Teraz przykład z miasta, gdzie kamera pokrywa 180 stopni scenerii. Piękny obraz poglądowy. Nie zapewnia nam dużej szczegółowości, jeśli chodzi o to, co się dzieje, za to nam świetnie pokazuje, co dzieje się na całym placu. Gdyby cokolwiek w którymś miejscu się wydarzyło, będziemy w stanie to wychwycić i wysłać tam albo patrol, albo na przykład użyć kamery obrotowej do sprawdzenia w szczegółach, co się tam dzieje. To, co chcę pokazać Państwu na tym obrazie, to widzimy, że fragment obrazu jest wystawiony bezpośrednio na światło słoneczne. I to, co jest najważniejsze w tym, może zobaczmy powiększenie tego obrazu. To, co jest najważniejsze, to to, że mimo tego, że jest bardzo jasne tło, jest światło słoneczne, pada bezpośrednio w kamerę, to mimo to fasada tego budynku i to, co się dzieje pod nim, nie jest w cieniu. Widzimy wszystkie szczegóły, jesteśmy w stanie zobaczyć, gdyby cokolwiek tam się działo, światło słoneczne nam w żaden sposób nie przeszkodzi. A teraz przykład z sceny nocnej w mieście. To, co tu jest ciekawe, to to, że również nie kamera jest w stanie nam pokazać wszystkie szczegóły. Nie ma właściwie miejsc takich, które by były kompletnie zacienione. Nawet w bramie, mimo że tam jest oświetlenie, ale często, często takie oświetlenie w bramie jest dość skąpe i wówczas to, co się tam dzieje, ginie nam w cieniu. Natomiast tutaj widzimy, że wszystko jest bardzo dobrze widoczne. Natomiast to, co jest najciekawsze w tym obrazie, to może zobaczmy na powiększeniu, to jest sposób, w jaki kamera nowoczesna jest w stanie wyciąć poświatę od lampy ulicznej. Właściwie nie ma w ogóle żadnego obszaru, który by rozświetlona lampa zasłaniała nam na obrazie. Cokolwiek by się wydarzyło za lampą, nie zginie w poświacie, będziemy widzieć. To dokładnie jest przykład na bardzo użyteczny obraz nocny z kamery miejskiego monitoringu.
To wszystko, co przygotowałem na dziś. Zapraszam Państwa, zachęcam do zostawiania pytań w komentarzach. Zdaję sobie sprawę, że o każdej z poruszonych dzisiaj kwestii można mówić dużo dłużej i dużo więcej. Natomiast za tydzień serdecznie Państwa zapraszam na kolejny odcinek, który poświęcę temu, jak miejski monitoring może wspierać ochronę wizerunku i danych osobowych mieszkańców miasta. Serdecznie zapraszam, dziękuję za dziś, do widzenia.